Dzień dobry Państwu. Muszyna Zdrój. Jesteśmy w parku, no, ogrody parkowe. Tu są piękne, sensoryczne, zmysłowe, dotykowe, no różne ogrody i, i, i nawet są ogrody biblijne. Byłem tam. Tutaj sobie jeżdżą. No. Ahoj! A gdzie wy jedziecie?
Fala oi pro pirata, filha.
Piraty też są.
Ó, fala dzień dobry.
Ahoj!
Ah.
Przebij piątkę.
Ó, ah, pode falar oi, filha.
Piątka. A, a ty?
Ó. <laughs>
Jak masz na imię?
Fabrício.
A Fabrizio, skąd ty jesteś?
Ah, jest z Brazylii.
Brazyl!
Tak.
A ja rozumiesz Port Gdańsk nad morzem, nad moriem.
Ale nie mówię po polsku.
Nie mówisz po polsku. Do you speak English?
Nie. Yes.
Yes.
<laughs>
Dawaj, Stempel Pirates.
Ok.
O, хорошо.
Ok. Wow. Você quer um, filha? Você não quer um?
No, ona nie chce, ona mała. Ile ma, ile, сколько lat?
Ah. Ah. Maga ma cztery.
Dwa? Cztery?
Cztery.
A ty jak masz na imię?
Aha.
Maga.
Mada, Mada, ładnie. No i co wy tu robicie?
Mhm. Ok. Vamos passear?
A tu tutaj po, y, y, Muszyna, co, turyści?
Tak. Nie, nie, mieszkamy tutaj.
A mieszkacie?
Tak, tak.
O, a to czemu tu?
<laughs>
A dlaczego?
Czemu? A, bo jestem a, profesor. A ja nie wiem, jak mówić po, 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 tak, pro, a, of International Relations.
Profesor? A ja chemical, a Politechnika, Uniwersytet of Technology of Gdańsk.
A, super.
Chemical, specjalist, asystent profesor z Gdańsk.
A. A. Ja, mój praca jest w Polska Akademia Nauk.
A pan, a ja jestem kontradmirał.
Aha.
Kontradmirał z Military Marine, Poland.
Aha, a super, super.
No, a tutaj sanatorium.
Mm, a, okej, super, super.
Sanatorium tutaj, tutaj. No fajnie.
Lubisz tutaj?
No i y, Muszyna długo?
Mhm.
Ile lat?
Ja, i, i, a, jeden.
Jak długo? Jeden rok?
Tak, tak, tak.
Aha, no i co?
Aha.
Ładnie?
Fajnie, fajnie. Spoko- Aha.
It's looking Muszyna very good.
Tak. Aha. But are you recording it?
A, no ja tutaj y, tomorrow, y, poniedziałek jadę in Gdańsk.
Aha. Okay, but but are, are you recording with your camera?
Powrót, powrót.
Like,
Jest kamera Polish Television National. Polish Television National, internet. Looking.
mm, ale nie, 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 ale nie, nie, nie lubię, nie?
Nie lubisz? No nie lubisz, ale profesor musi być.
Nie, nie. A?
A, profesor.
No, no, ale
Główna matka i ma tam tych córek już z różnych miotów i tak dalej, to żadna nie może mieć swojego miotu i być w ciąży, bo ją zagryzie.
Dobra. Bye, bye.
Tak, tak jest w tym.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu robicie?
A, dzień dobry. Odpoczywamy, proszę pana, odpoczywamy.
Po czym, po czym?
E, po ciężkim roku.
Aha. Po ciężkim roku. A skąd jesteście?
Z całej Polski.
Skąd jesteśmy?
Ale jaka miejscowość?
Proszę pana. A, wszystko by pan chciał
Ja mogę
A proszę,
wiedzieć
powiedzieć, że jestem z
proszę.
od razu.
Kłodawy, kopalnia soli.
Kopalnia soli, no, a ja z Gdańska. Czerwony kos.
Tam nie ma kopalni.
No nie ma. Ale wy, wykopali już tam nas.
A sól od nas macie. Już wykopali sól.
Ta, też wykopali wszyscy. No była kopalnia. Przecież koło nas są zbiorniki soli, bo tam teraz gaz gromadzą w tych zbiornikach po soli.
O, nie, nie. Tak, tak, ale jeszcze panu powiem dodatkowo, że tak, Wieliczka zamknięta, Bochnia zamknięta, Inowrocław zamknięty, my tylko mamy w Kłodawie.
Też. Też. A sól robicie.
Cały czas.
Ale ważoną czy jaką?
Ważoną, kamienną i tą, tą do...
Kamienną też macie. Czyli tam jest zagłębie solne, które jeszcze działa.
To nie Zagłębie, ale ta, ta jedna kopalnia może być Zagłębiem. Nie ma na Polskę starczy.
Na Polskę wystarczy tej soli.
Jeszcze eksportujemy.
No i o to chodzi. Też na eksport.
Tak.
No to ładnie. To fajnie. Dziękuję. A kto mówił?
E, w, w, Włodek.
Jak masz na imię? Włodek mówił. No, ahoj. To w sanatorium jesteś, Włodek.
Tak, tak.
No tak jak ja. No już w poniedziałek jadę do Gdańska.
No, przyjechałem po... Pierwszy raz w moim żywocie mi się udało i korzystam z tego, nie?
No trzeba, trzeba.
Trafiłem na piękną pogodę teraz.
Ale byłeś na zamku już, tam piękny zamek jest.
Idziemy teraz właśnie.
No bo zamek tam, wiesz, ja tam idę, jak nie ma Janosika, to ja my to pobieram teraz.
Gdzie? Aha.
No bo wiesz, bo tam trzeba, wiesz, no to za niego, no bo no ja fundację prowadzę, nie?
Dla niego?
A słuchaj, a tam jest piękna wybudowana wieża. trzydziestego będzie uroczyste otwarcie.
Chodzi o tą wieżę, czy to jest baszta, czy wieża?
Tak? Baszta, ale czy, czy jej nie było?
Baszta.
Dwa lata temu to ruiny były.
Nie, no. No, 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 no wiem, no.
I teraz, rozumiesz, zrobili i trzydziestego będzie uroczyste otwarcie, nie wiadomo, czy naczelnik może nie przyjedzie, wstęgi przez, przez, przecinać.
Naczelnik, naczelnik
No nasz państwa polskiego, no nie wiesz, kto to jest naczelnik.
Duda?
Naczelnik! Jarek! To, to naczelnik nasz, no.
A, nasz ten! Kurwa, zapomniałem już naczelnik.
Jarek, <laughs> Jarek.
Jarek.
Jarek jest naczelnik. Duda to jest Duda.
Duda to jest...
To jest minister spraw zagranicznych Ukrainy teraz, nie wiesz?
A, tak, tak.
On tam jeździ, załatwia dla nich wszystko.
Aj, ty.
A, a Morawiecki?
A! Byłem tutaj świadkiem, bo y, jak przyjechałem tutaj trzynastego, a trzy,
No, no, trzynastego, czekaj. Speak, i speak, o moment, no momento.
Przepraszam, yeah, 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 I know, I don't talk to you.
Spokojno, no mów tam, co chciałeś powiedzieć.
trzynastego, czternastego, piętnastego, trzynastego nie, trzynastego byłem, on tam przemawiał gdzieś i małym rozumiem już był przy nim, ale ktoś mu tam jeszcze odepchnął, ta ochrona, nie?
No, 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 no. No tak to bywa, no.
A on był tu trzy dni.
No, dziękuję, dziękuję.
Hey, czekaj.
Bye, bye.